Rowerem górskim w taki upał trudno będzie.
Będzie trudno, ale myślę, że ahoj przygodo, jest warto. Generalnie trenujemy z drużyną cały rok, żeby zmierzyć się również z takimi wyzwaniami.
Czy w tym zawodach tutaj w Jaworznie wcześniej braliście już udział?
Nie byłam. Kolega bardzo mi zachęcił tutaj państwa zawody. Przyjechałam sobie wczoraj na objazd, no i zakochałam się w trasie. Stwierdziłam, że wystartuję i upał nie jest mi straszny.
Trudna trasa, 15 km, słońce świeci.
Ja powiem tak, no niby słoneczko jest, ale wie pani, w lesie dużo cienia i ten, więc myślę, że nie będzie tak źle.
Co jest fajnego w tej imprezie?
Przede wszystkim to, że to chyba tutaj jest jedyna taka tutaj w bliższej okolicy impreza organizowana przez Jaworzno. Jest bardzo fajna trasa, jest takie duże zaopatrzenie. Przede wszystkim mamy pomiar czasu elektroniczny, mamy jakiś tam, kurde, podział kategorii wiekowych, mamy nagrody przede wszystkim, to warto jest o co się ścigać. No i przede wszystkim bardzo dobre miejsce.
Po długiej trzyletniej przerwie wyścig rowerów górskich wrócił na Sosinę.
W dniu dzisiejszym organizujemy po raz 26 wyścig rowerów górskich. Jest to bodajże najstarsza impreza organizowana przez Miejskie Centrum Kultury i Sportu. Ona regularnie, cyklicznie odbywa się. W tym roku wyszliśmy naprzeciwko prośbom zawodników o zwiększenie skali trudności i wydłużenie dystansu, więc dystans, który do tej pory był 10 km przez wiele, wiele lat, po raz pierwszy został wydłużony do 15 km. Pojawiło się więcej piachu, pojawiły się górki, więc trasa jest i trudniejsza, i też ciekawsza.
Ilu zawodników bierze udział?
No, z Ze zgłoszeniami to zawsze jest tak, że więcej się zgłasza, mniej przyjeżdża i statystycznie rzecz biorąc mieliśmy ponad 200 zgłoszeń, natomiast odprawiliśmy dzisiaj w biurze zawodów 164 zawodników. No z różnych powodów coś tam zawodnikom wypada i tych zgłoszonych zawsze jest na miejscu mniej niż wcześniej.
Trudna trasa?
Trasa nie była trudna, szczerze mówiąc, było tak można powiedzieć amatorsko, dużo szutrów, było trochę piachu, trochę korzeni, ale trasa bardzo szybka przede wszystkim. To był taki główna cecha tej trasy, że było bardzo szybko.
A jak konkurencja? Dojechał pan pierwszy?
Tak, wjechałem pierwszy, udało mi się utrzymać to prowadzenie, nie dałem się dojechać, ale konkurencja jak zawsze jest. Nie ma tak, że się ścigam sam z sobą.
Co jest fajnego w wyścigach na rowerach górskich?
No na pewno adrenalina. Jest taka nutka adrenaliny, nutka, no nawet nie wiem, jakby to powiedzieć, no to po prostu zafascynowałem się rowerem i to kocham robić, kocham jeździć na rowerze, szczególnie tym górskim. Bardzo, bardzo lubię rywalizować z innymi. Myślę, że to jest taka największa smykałka, która mnie ciągnie do roweru.
Jak się jechało?
Trasa bardzo szybka, dodany odcinek 5-kilometrowy dał popalić. Cieszę się, że organizatorzy troszkę utrudnili tą trasę, bo była zdecydowanie za szybka w tamtym 3 lata temu, więc teraz jest ok.
Jak konkurencja na trasie?
Konkurencja jest z roku na rok mocniejsza i fajnie się sprawdzić z kolegami, z którymi się ściga gdzieś indziej, na swoim podwórku.
Jaki dzisiaj czas, wie pan?
Oj, coś koło 26 albo 27 minut.
Dobry czas?
Jak dla mnie bardzo dobre.